Rozpoczęliśmy negocjacje całego procesu wychodzenia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Wielka Brytania nie będzie już członkiem Unii, natomiast dzisiaj ciągle mamy ogromną niepewność, właściwie nie wiadomo, jak będą wyglądały przyszłe relacje, to co jest dla przedsiębiorców najważniejsze, przyszłe relacje Wielkiej Brytanii z Unią Europejską. To będzie także przedmiotem negocjacji, ale w późniejszym okresie. Ten pierwszy etap to będą negocjacje o ochronie obywateli Unii Europejskiej, tych z dwudziestu siedmiu państw członkowskich, którzy znajdują się na Wyspach Brytyjskich, bo podjęli pracę, bo są połączeni więzami rodzinnymi, bo studiują, bo mieszkają i także tych obywateli Unii Europejskiej, Brytyjczyków, którzy robią to samo na kontynencie w dwudziestu siedmiu państwach członkowskich Unii Europejskiej. I już widać, że dwa stanowiska negocjacyjne, to europejskie i to brytyjskie, są bardzo daleko od siebie i to będzie taka pierwsza próba, która już w lipcu, właściwie za tydzień, zaczną się negocjacje. Zobaczymy, czy uda się rzeczywiście znaleźć wspólne, wspólne pole dla kompromisu. Drugim tematem, który także w lipcu zaczynamy negocjacje, to jest temat również trudny, bo dotyczy zobowiązań finansowych Wielkiej Brytanii po wyjściu. Wielka Brytania jest związana i budżetem europejskim, i różnymi innymi przyszłymi także zobowiązaniami, na przykład związanymi z, emeryta-, z emeryturami obywateli brytyjskich. I te negocjacje również będą bardzo, bardzo trudne. Więc zaczynamy rzeczywiście mocnym uderzeniem i do końca tego roku mamy nadzieję osiągnąć na tyle postęp w tych negocjacjach dotyczących obywateli, dotyczących finansów, ale także granicy na Wyspie Irlandzkiej, jeżeli mogę tak brzydko powiedzieć. I wtedy, jeżeli ocenimy, że to zaawansowanie jest dostateczne, rozpoczniemy także myślenie o przyszłości, ale dzisiaj przyszłość jest zupełnie nieznana.
Są obawy o to, że w momencie, kiedy ta procedura wychodzenia się rozpocznie, czyli już negocjacje się zakończą i Wielka Brytania będzie wychodzić, bo to nie będzie jedno tak z dnia na dzień, prawda? To, że w momencie, kiedy to się zacznie, to przedsiębiorcy będą mieli utrudnione kontakty biznesowe z partnerami w Wielkiej Brytanii, co będzie oznaczało nie tylko wzrost kosztów, ale także wydłużanie się całego procesu współpracy biznesowej z Wielką Brytanią, a to będzie wpływać na wyniki finansowe oczywiście.